Siemano, cześć i czołem, witam Was na kanale po małym rebrandingu, można powiedzieć małych zmianach, po małym usuwaniu wszystkiego, co na nim się znajdowało. Wszystko jest zrobione teraz od nowa, wszystko w ogóle inaczej będzie to w ogóle wyglądało, inaczej filmy, bo tutaj na tym kanale, na którym się w tym momencie znajdujemy, na którym publikuję ten właśnie, ten właśnie, ten właśnie, ten właśnie materiał. Eee, no. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, bo w dzisiejszym odcinku chciałem zagrać, rozegrać grę, w, zagrać w grę w Brotato. Coś jak Vampire Survival. Może dałem troszeczkę fajniejsze, bo tam to w sumie nie grałem, ale to mi się podoba, takie ziemniaczki zabawne. Może zacznijmy po prostu już grę. Zagramy sobie w dzisiejszym odcinku golemem. Golem ma plus dwadzieścia maksymalnego życia. Modyfikacja punktów życia są zwiększone, czyli im więcej życia dodawał mu, to będzie miał więcej życia. Modyfikacje pancerza są zwiększone. Prędkość ataku jest, yy, jeśli masz mniej niż pięćdziesiąt punktów zdrowia, plus czterdzieści procent ataku, jeżeli mam mniej życia niż pięćdziesiąt procent, to mam więcej wtedy ataku speedu. I też mam plus dwadzieścia procent do szybkości, jeśli masz mniej niż pięćdziesiąt punktów zdrowia. Czyli jak trochę spadnę, to będę miał, że tak powiem, więcej szybkości. Się będę szybciej poruszał. A to ma znaczenie z racji tego, że golem ma taką negatywną statystykę negatywną. Jego nie można uleczyć w żaden sposób. Jak widzicie, nie może zostać uleczony w żaden sposób. Czyli pewnie żadne, że tak powiem, jakieś jedzenie z ziemi, żadna regeneracja życia pewnie nie wchodzi w grę, więc no. Może być ciężko. Musi być pełna wytrzymałość i pełne skupienie, więc dobra, pójdźmy. Ale w takim wypadku, w co się możemy budować, żeby w ogóle przejść tą grę? Co możemy w ogóle tutaj dla niego, co możemy tutaj dać, co nam się przyda, co będzie fajnie się współgra z tym życiem. No z życiem fajnie by się współgrało moim zdaniem <laughs> broń dystansowa, bo raczej podchodzić byśmy nie chcieli. Pytanie, czy żywiołowa jakaś broń? Hmm, prymitywna. Powiem wam, że nie wiem. Ale chyba pójdę se w broń palną. I wezmę sobie rewolwer. Rewolwer. Rewolwerem zaczniemy. Tu mamy poziom trudności jeden. Na razie tego nie robimy, bo w pierwszej kolejności chcemy przejść wszystkimi postaciami na tym poziomie zero, tym czymś normalnym i takim też zaczniemy. Zaczniemy walkę naszym golemem. No, brakuje tylko obrażeń trochę. Ale bym powiedział bardzo. Mm-hmm.
Jeszcze żyję. pięć sekund. Przegrałem. Kurwa ma. Ech, dobra, przed nami kolejne podejście. Mamy już siedemnastą falę z głowy, osiemnasta fala. Golem jakoś daje radę, troszeczkę lepiej, tylko że nie mam za bardzo broni zróżnicowanych, jak widzicie. Szybko miałem ulepszoną broń na czwarty poziom, ale to nie wiem, czy mi to pomoże. Żyćko też nie siadało, mam tylko mało życia, dziewięćdziesiąt osiem. Ale atak mam dosyć dobry, zasięg, no i pancerz całkiem okej. Ech. Dobra, robimy tak. Sprzedajemy sobie tą broń laserową. Tylko ona jest mocna. Rewolwer sprzedamy. Przetwórz. Mamy sześć tysięcy sześćset złota i przydostajemy dodatkowo więcej, więcej życia z tego i temu kupujemy. O, mam teraz więcej życia, tylko szybkości mam trochę mniej. No ale dobra, kupimy sobie tą broń. Rolniemy. Broń palna, no już... W sumie wezmę drugą tą samą broń ulepszoną. Dobra. Z braku laku myślę, że warto. Wieżyczkę. Czy to? Chyba to, a wieżyczkę sobie zachowamy. Dobra, i próbujemy, no. Może tym razem nam się uda. Początkowy etap jest spoko, później tylko się rozkręcają, bo zaczyna więcej jednostek się pojawiać. Zaczynają też otaczać nas, więc no... Wtedy się robi problem. Zwłaszcza, że wchodzą ci szarżujący, albo też jest ich więcej tych strzelających. Jak zwłaszcza teraz widzicie. Uniku nie mam w ogóle, więc no... Mam tylko życie i pancerz. Starał się w to nie włazić. O, teraz sobie w to wejdę. Żeby pozbierać tam ile się dało tej chociaż expa. Dobra, możemy sobie pancerz dać. Tylko czy my chcemy pancerz? Mamy już i tak pięćdziesiąt procent. No dobra, weźmy ten pancerz. Bo nie chcemy tracić kasy na rolowanie w tym momencie tam statystyk. pięćdziesiąt sześć punktów. Będzie mniej. Ech, niby spoko, tylko to jest medyczna broń, więc ta umiejka nie zostanie w ogóle wykorzystana przeze mnie, więc nie wiem, czy jest sens. Bo z drugiej strony, no, zablokuję to, bo to pojawia się wieżyczka, no wezmę to. Hmm. Będzie dziewiętnasta fala.
Hmm. Dobra, pozbędę się, nie będę brał tego, nie. A to? To prędzej zachowam, zobaczymy. Bo to tak będzie już później ostatnia fala. I mi się wydaje, że już tak... Nie. Nie idzie źle. Zabijać i zabijam na pewno lepiej niż po, przy pierwszej próbie, bo to jest druga próba. Więc nie najgorzej. Okay, nie wchodzimy głębiej, nie wchodzimy, nie wchodzimy. Byle, żeby tylko jeden level wbić i tyle. Bo przy kolejnym to i tak znaczenia nie będzie miało. Au, au, au. Dobra, spierdzielamy. Chyba levela nie wbijemy. Oj, nie, nie, nie. Zginiemy. Chyba. Ta, zginiemy. Nie wiem, jak uniku zrobić tym. Kurde mol, fuck, shit. Zginiemy. sześć H P. Kurde mol, ale żyję. Atak speed? Czy obrażenia? Chyba obrażenia. Chyba tak. No. No nie, no to ta wieżyczka to jest bez sensu, przecież to mnie nie uleczy, tak? Maksymalne życie, regeneracja na regeneracja nie działa, szczęścia na minusie to nie może być. Okej, minus dziesięć do wroga. Tylko nie będzie mnie stać chyba na to. No. A. Moja szybkość trochę spadnie, ale szybkość wroga spadnie o pięć. Hmm. No wezmę to. To i tak fala dwudziesta. Zobaczymy, uda się czy się nie uda. To jest chwila prawdy. Nie wiem, czy mam szansę w ogóle go zabić. Próbować, czy... Też zadaje obrażenia mu spore, więc chyba jest sens. Próbować. Żeby przy tym nie zginąć. Odsunę się, bo za blisko ściany jesteśmy. To się wkurwił już teraz. Dobra, to i tak jest walka z takim bossem to zajmuje trochę dłużej. Masz ponad... Kurde mol. Dużo obrażeń przyjąłem już trochę. Dobra, tylko jest teren wyczyszczony, nie ma przeciwników. O, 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 o!
Jest! Kurwa mać. Udało się. Udało się nam. Zajebiście. Kolejna postać zaliczona. Zostało nam już, już jeszcze kilka, jeszcze kilka, nie? Przy drugiej próbie. Tu się udało przy drugiej próbie, więc całkiem, całkiem okej mi się wydaje czas. Przecież broni nie miałem najlepszych, bo te bronie po prostu no, nie trafiły się. Odkryliśmy, odblokowaliśmy nowy przedmiot. Jest to kamienna skóra. On daje maksymalne punkty życia. Plus jeden za każde posiadane na stały pancerz. O, to jest spoko, ale odejmuje nam pancerz minus dwa, więc... Okej. Okay. Ale się udało. Ale się udało. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam też na inne moje kanały. Są jeszcze dwa pozostałe. No i też na live'a na Twitchu. Kana-, na, na tym, na Twitchu będą chyba odcinki, będę, odcinki będę streamował przynajmniej dwa razy w tygodniu. Będzie to na pewno sobota, niedziela i ewentualnie jeszcze w tygodniu, a to jeszcze się okaże, więc śledźcie mnie na bieżąco. I co, do następnego razu. Pa!